Macie flesza na długo, jakby chcieli.
No mam U F I, tak.
Ja idę sam B. Jaro wziął flesza. No Jaro, idź z nimi, a może.
Ale co, miałem jeszcze integrację to zrobić? Jak to się nazywało?
Izolacja rdzenia podobno.
Izolacja rdzenia?
No.
Nie słyszę B.
Drugie nie.
Tylko pewnie na tym Windowsie nie ma w ogóle.
Drugie nie ma.
Dwóch X i gala. Tak do gali.
Lipa.
Chyba wchodzą tam galą.
Wchodzą.
Retake
Ej, gala, gala jeden,
Jeszcze nie.
jak G dwa
dawaj.
Ta.
robimy.
Jeszcze nie weszli.
Zero, chodź żółty, flesza ci dam.
B.
Na grubo
Jeszcze nie
A Xboxie
jeden.
weszli.
blisko.
Mogą cofać, wiesz?
Teraz jeden gala.
O Boże święty.
Jeszcze jeden gala.
Ja mam zero.
Ty flesza? A nie.
No możesz dać
Chodzi gala.
Chodź, ja wychodzę.
głęboko zero.
Rzucę na wsteku, poczekaj.
Daj jakiegoś kasztana.
Fleszuję na wsteku.
Bez.
B S, dwóch.
Dwóch bez.
Reload.
Dwóch bez. Cały czas. Nice.
Dojeżdża.
Odjeżdża. A.
Ty, Piotrek, w wyszukiwarce wpisz izolacja rdzenia, powinno ci wyskoczyć, wiesz?
No już zrobiłem to, ale
Nice.
A.
nie działa. Chyba że reset kompa muszę zrobić do tego.
Resa kompa zrób.
Dobra, idźcie podminować sobie na inny ten, co?
Tak, idziemy, idziemy jak coś.
Kawał.
Masz duale na, na gali.
User left your channel. User was moved out of your channel.
Znajdujcie anarchię, ja smukuję.
piętnaście minut. Mhm.
To jest hekiem.
Nie mam granatów na B żadnych.
No to ja daję smoło.
Wyszedł.
Jeszcze drugi.
Biało mam.
Nic nie wyszło, nic nie wyszło.
Panie.
Dwóch,
Co ty, Jaro tam na pełnej.
Lecę, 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 lecę.
jeszcze długa niebieska. Bomba długa.
Za niebieską flesza za trzy sekundy mogę dawać. Fleszuję za niebieską.
Jeszcze, jeszcze. Dwóch, dwóch, wszyscy.
Dwóch.
Bomba w smoku.
Niebieska i niebieska i przy piachu.
Przy picie.
I przy niebieskiej.
Przy niebieskiej jest, wiesz? Ja wchodzę smoka.
Ja go zamknąłem, Jarek.
Ucieka do
Cofa,
Brama wszedł.
siebie, do
Brama,
Double doorsy
siebie.
brama,
biegną.
cofa, cofa, cofa.
brama. Masz go?
Ta.
Super.
Kurde.
Jaki ja damage dałem.
Ja też. pięćdziesiąt dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Wszystko z najdów.
trzydzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt, dwadzieścia, siedemdziesiąt.
I nikt nie zginął od tych granatów.
No kurwa.
Ty, pakieta w dolny dawaj, lufa, do górnego.
Ja daję smoka. Smokuję wam anarchię i daję dwa flesze.
Dobra.
A, tam raczej lajcik będzie.
Flashuję raz.
Jadą, jadą, jadą!
Nic górny.
Flashuję za plecy jeszcze. Biało.
Jeszcze, jeszcze. O, dobieg.
Ale poszło. I dobiega raczej.
Eko, eko.
Oj. Ja widzę, gdzie Mateusz już jest.
No to już już na zamknięciu.
Jest, dobra.
Gala!
Gala dwóch.
Mhm. Ja na górze.
Weź tą galą?
Nie, jeszcze zajęli na razie.
No są, są na gali, są na gali.
Mogą cofać.
Smok trzy za B.
Mogą tam do was wchodzić.
Ja
Dwóch, jeszcze trzech.
Dużo mi.
Czterech, czterech środek, czterech środek.
O, ale zgubiłem się.
Wszyscy.
O, mid to B.
Dostał dużo przez smoka jeden.
Mi do B jadą.
Oknem, oknem wchodzą.
Mm.
Do prawej jeden pod okno.
Jeżdżę okno.
Jeszcze jeden pod oknem.
Przed okno.
Okej. Masz flesza?
Mam defa, no, też też.
Fleszu nad okno wyjedźmy może. Fleszu nad okno.
Jeden w B S-ie. Uuu.
No, panowie, taki retake.
Nie ma długiej.
Daję ci smoka, daję ci smoka.
Gala może być?
Rozbić jeszcze raz, Jarek?
No, rozbij, rozbij, Pago, no.
Rozbijam.
Gala może być?
Nie? Teraz może.
Top mid prawo. Nie no.
Przy Xboxie jeden. Ja mam dwadzieścia już.
Na flash przez smoka.
Z okna idę.
Ja, ja gram blisko trup.
A już spoko, wypa...
Jest, jest coś B, jest coś B. Uważaj.
Dałem,
Cel, cel.
Gala flash.
mało dałem, wiesz?
Zjebałem, dwóch gala.
Wyszuję ten dwóch gala.
Dwóch gala, albo trzech nawet.
Jeden trup.
Jeden dolny będzie.
Gala jedynka. I dwójka.
Do, do Agiera.
Tak.
Patrzę tego z dolnego, patrzę sobie, wiesz? Nie wiem, czy on uciekł.
A, jest ciągle. Tu. Do dolnego biegnie.
Gala wychodzą.
A, wracają.
Wracają.
Ja pierdolę.
Wracają, wracają do B. Pocą się.
Microphone muted.
Nic nie widzi, nic nie widzi.
Microphone activated.
Ale kręcą te?
Idźcie dwóch
Chodź, Jarek,
Ja
gala, idźcie dwóch
górnego
zasmokuję, ja zasmokuję ci długą.
gala, dwóch gala, dwóch gala.
Nie chcesz sprawdzić górnego, Jarek?
Możesz, no idźcie dwóch gala.
Możemy.
Kurwa, trafił mnie, mogę iść pierwszy. Mam osiem H P, nie, nie.
Ty, Pakta, daj, daj but.
Ej, nie mam broni, kurwa.
Gala, długa leży, jeszcze więcej, więcej.
Ja tam dałem tego. Wyhajkuję jeszcze, wiesz?
Prawo raczej nie mógł przejść.
Wracam saju do ciebie.
Do piachu mogą skakać, ja sobie będę pikował.
Górny czysty wygląda.
Z dwóch, trzech długa jest. Znajdźcie dolny, y, przejmijcie.
Tak.
No podchodzimy.
Tam idziesz, Pago.
Dobra.
Długa wychodzą do niebieskiej.
Ja to zgasiłem. Nie widziałem.
Top mida nie, top mida nie widziałem.
Gdzie ten A W?
Dwóch długa jest. Długa, dwóch długa jest.
Ja zachodzę, zamykam ich już.
W piachu.
Flashuję dolny w ciebie jakoś, Pevor.
Nie trafiłem ani razu w niego.
Ja bejtuję ich tego smoka jeszcze.
Ja zamknąłem ich już.
Ali C T.
Double doors jeden.
Palę tu na blisko na razie.
Ja siedzę, Pago. Mati, ja siedzę.
Siedzimy chyba, nie?
A.
Ale nie może być, prawda?
Nie.
Ej.
Blisko, przechodzi jeden.
Masz, Mati, biegnij po prostu.
Wyszuję w rampę.
Idź, Mati.
Je, krosuje już jeden.
Mati, ja, ja za tobą będę.
Dwóch, trzech.
Biegnij po prostu, Mati, sobie.
Ja na, ja na screamie stoję.
No i jesteśmy plecy.
O, tą długą.
Patrz się.
Palili mnie.
Nawet ciebie się nie będą spodziewać.
Ale... Gdzie on był?
Nie, nie wiem, gdzieś do prawej palił.
Ale ty...
Ja, ja nawet nie widziałem go. Dostałem palaka na nogi.
Ja tupię od góry.
Double doorsy dwóch. Kurwa, po flashu wybiegli.
O ci on tapa dał.
U nas czysto.
Trupa nie ma.
Długa dwóch.
Solo stoi.
Pomożesz mi z nim?
Ja idę powoli.
Ucieka.
Smoke na cross.
Aj.
O, kurwa.
Jaj.
Wszyscy długo.
Crossu jeden.
Z dwie kule dostał ode mnie.
Daj ci ciszę. Jeszcze bez.
Jak zajmiecie tą długą, to wróć do nas jeden, bo my będziemy agresję grali.
Eee, to daj, daj Messi ten.
Kurwa, nie.
Smoka.
Nie mam, żeby mnie nie trafił ten chuj znowu.
Dam, dam.
Ja do piachu lecę od razu.
Ja to znajduję.
Dobra, nie trafił.
Na spokojnie tam ziom.
Nie trafiłeś.
Ja fleszuję, przejaj Pago, przejaj.
No git jest, git jest. Odpuść, odpuść, odpuść już.
Stójmy za chwilę. A ty wszedłeś już.
Trzymam. Chcesz...
Dobra. Chodź, chodź znowu.
Dobra.
Chodź znowu.
Jestem.
Trzy, cztery. My przejmujemy smokiem.
Mhm.
Jeszcze jeden przed trupem u nas jest. Kurwa, białą mam.
Oni chyba tego. My presję zrobiliśmy.
Przed trupem jeden.
Ja bym to odpuścił, Mati.
Możemy.
A środek było coś?
Nie, nie, nie. Wszedł ciszę to jak oni
Nie,
Czysto tu.
grają.
nie tupali gali w ogóle?
B!
To B, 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 B.
Fleszuję górą zaraz, Pago.
Pochodź jeszcze jeden.
Jeszcze dwóch co najmniej.
Pomagam okno.
Ja pierdolę, czek trup, nie wybiegałem jeszcze.
Trup, trup, A W P.
Na wyjściu.
Ja mam flesza. Nice. Jest Xbox, ta.
Dolny tupie, pod bramą.
Galę spalili na razie.
Palak na galę.
Jeden w trupie.
Nate.
Jak mnie wydymał. A W, top mid.
Ja gram do B.
Gale wskoczył.
Przejmiecie mi mida jakoś?
A W P po chadzie. Dwóch gala.
Ja jestem środek, ale gala raczej.
Jadą gala, no. C T to ty?
Pierwsza. Tak. Dwóch. Chodzą galę. O head.
No jest
Aj.
O,
kurwa frak. Dwóch obitych.
o kurwa. O.
Dobra, te dwie rundy i elegancko jest. Chcecie wzdłuż gali polecieć sobie? Ja kupię fleszyka, sfleszuję wam tam przed, przed długą. Lećcie po prostu. Też mało czasu zostało.
<laughs> Jest, kurwa.
Jednak się utrzymaliśmy.
To jest.
Mongolski, co ty robisz?
No zablokował mnie grubas jakiś.
Mówcie kiedy. Mówcie kiedy flesza chcecie. Tylko
Dawaj.
Dawaj.
fleszuję.
B, flesze.
Nie ma.
A B jest.
Ja od trupa zasuwam.
Będzie ziomeczek w trupie.
A.
On już spalił.
No. Ja lecę do, jeszcze do ciebie, Pevor. Może jakieś exity.
Nie ma czasu na exity, panowie.
Robimy.
Ja mam flesza, możemy na B wlecieć.
Stoi w dolnym, przy schodkach.
Mhm. Ja za plecy zachodzę go.
Fleszuję go, Pago.
O kur...
Dostał plombę.
A W P leży.
cztery na trzy, spróbujcie.
Możemy próbować. Przewaga.
To jest
Za ostatnio.
Ostatnia.
Xbox, Xbox za ostatnio. Dobra.
Nie widzę nic. Kurwa. No jak gościu gra! Idealnie pode mnie zagrał, no.
Ale bunkier rozstawili się, ty.
Ja pierdolę, ty. Idealna zagrywka. Na trzy kilo, człowieku. Kucnął i jeszcze przed tym jak kucnął dał mi hita, że, że bez,
Nie ma czasu, jadą na exity.
W sumie nie planowałem nawet tego.
bez kewa mi podbiło celownik.
<laughs>
<laughs>
Nie widziałem nic.
Długo nie wyszło.
A W P wyjarał do wyciągnięcia, chuj.
No. Idę.
Jest do prawej był.
Fleszuję go.
Dolnej nie widzę na razie. A, B jeden.
Mm.
Kurwa mać.
Chcesz długą przejąć?
Długo mnie. Ja to auto bym stanął, nie?
Postrzelam ci coś, może wychyli, nie?
Gala.
Możesz smoka dać, jak zdążysz. Ważne.
Zjebałem. Gala zajął se jeden. Jeden, jeden tylko.
Smoki gala.
Ja to skracam, Jaro.
No, egzek galą jest.
A, idź, idź.
Szukaj może na środku, Jaro.
Wyjechali?
Jeszcze nie, ale mogą wyjeżdżać teraz.
Wyjeżdż. Res nie żyje.
Długa jeden.
Jest gala jeden.
Wchodzi gala.
Długa, długa plecy.
Jeden czy dwóch?
Długa jeden i gala lepsza wchodzi.
Last. Last długa, długa last.
Długa, długa. piętnaście sekund, bomba Roman.
Pikuję go.
Jest.
Nice, Jaro.
Nice, Jaro.
Jajca.
Kurwa, że ja go nie trafiłem.
Ładnie tam tych paczek.
O.
Tak.
Ale trupę Mati. Był w trupie chyba jeden.
Palił galę z ciemni.
Boję się ten dolny pewnie, znaczy boję się ten rampę od lewej.
Top mid jeden.
Nie, nie, teraz dopiero może być dolny.
Aj, a, lipa.
Patrzę środek.
No, no.
Dwa, trzy na jeden na galę.
Nice.
Jeszcze jeden gala.
Jadą, jadą.
Xbox jeden.
Blisko już.
Patrzę środek.
Mógł przebić w ogóle scream.
Ja zachodzę ich z gali.
Daję flasha mid.
Przebił screama.
Ale flesza dałeś, nic nie wiedziałem. Leży gala, jeszcze jeden. Gala.
I dolny. I gala jeden.
Dwie kule Messi.
Ankara Messi. Gala.
Gala wchodzi.
Przebił. Nice.
Ty, Pevor, dobrze ich tam ładowałeś ten P dziewięć.
<laughs> No, jeszcze mleko dostałem.
Myślałem, że tego pierwszego już nie zabijesz, powiem ci, bo pechowo było.
User joined your channel.
No, kto dał flesza w ogóle?
Yy, Saju, daj mi jako gracza.
Funkser chyba. Nie.
Nie, nie.
Pago to jest zwierzę, kurwa jego mać. Jak cię nie ujebie, to nie może spać. W szoku.
Kto to mówił? Pauza jeszcze jedna?
Dobra, wrzuciłem, wrzuciłem cię. Izaka wrzuciłem na trenera.
Gramy, gramy, gramy.
Gramy, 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 gramy. Smoka dali na B, no z beretami gra gościu. Jeden albo dwóch B.
No mogli w środek mogli podejść.
No chodźcie, dolny.
Środek czysty. Gala czysta. Widział środek, wyjmijcie środek.
Dwóch gala, dwóch gala.
Długa gala.
Gala.
O kurde.
Balon tuby dał.
Cofnęli.
Jednego mam tu na B na blisko.
Ja sam jestem, czy co?
Nie, nie, ze mną.
Ty no. Jak to się stało?
Chodzę Bajero.
Dobra, nice.
Jeden już jest C T. Mam fleszyka jednego, jak będziesz przechodził.
Jeden C T?
Ta.
Może być celowany w ciebie, uważaj.
Fleszuję.
Tak. Byłby dwóch, jeden.
Na blisko już.
Dwóch, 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 dwóch.
Wybiegamy na nich. Aj!
No kurwa.
Fajnie, Paweł.
No nie! Takie bomby dałem.
M T.
Ile mu zostało?
Ej, dałem mu dziewięćdziesiąt w ośmiu! Kurwa, dziesięć H P miał, no.
A.
Ale crazy call to był na bitkę, kurwa.
Ty, ale mogły heady pójść w jedną i w drugą. Mogliśmy ich skasować.
Pawłowi się chyba ammo skończyło.
Dwa razy mi się skończyło ammo.
Forsujemy to? Forsujemy.
No Paweł tam nie puszczał lewego
A.
Ja pikuję długą.
przycisku. Ja już myślałem, że jest koniec.
No gość mi chciał na łeb wyskoczył.
Po skaucie jeden.
Hmm.
Dałem smoka środek.
Raczej. Mam nadzieję.
Mogę ci slashować galę z dolnego.
Dawaj.
Dwóch długa.
Kurwa. Leci.
Dwóch długa.
Ja ze skautem mogę tu pikować.
Ja też idę.
Nie tupcie za bardzo.
Wrzucają dużo na galę, wrzucają dużo.
O, mam
No.
Pakę.
Szpara jest.
A chcesz jeszcze smoka?
Słaby.
Pikuj, Jaro.
Czekaj.
Drugiej nie mamy.
Ja dam nejda, jak go zespotujesz.
Split B trzeba chyba zagrać.
Tak, za
No,
Rampa jeden jest.
B S ta,
nie mamy smoka, żeby
Jest nie, czekajcie.
wysadzam go.
split.
B S.
Dwóch, dwóch, dwóch tu jest.
Brama środek krótko. A oni wiedzą wszystko. Może teraz długa late wyjście.
Mid blisko.
Możecie cofnąć do długiej, ja tu jeszcze poszukam.
Ja jestem długo już jak coś.
Masz? Nie masz.
Mam długą.
Dawaj, pikuj to Saju.
Dwóch, jeszcze jeden, nice.
Leży dwóch.
Hmm.
Blisko gala mogę mieć. Ja mam smoka jeszcze.
Może za smokiem Pewo raczej możesz mieć.
Ta. Nie mam seta.
Na Romanie stoi.
B S.
Dałem smoka, no.
Aj.
Aj, aj, aj.
dziewięćdziesiąt trzy dostał.
Podejdźcie. W połowie mało wybiegnijcie, dobra?
Dawaj.
No dawaj, dawaj.
Fleszuję.
Zakręt. Uciekł C T już.
Dojedźmy go już.
Ja jadę, kurwa.
Jas, dawaj. C T S.
Tak, dwóch gala, jeden C T.
Aj, aj, aj.
<laughs> Tak, ja też jestem.
Postrzelałem.
I raszujcie wszyscy galą, ale flesze każdy po fleszu długą wyrzuca.
Przez dolny czy przez top mid?
Nie, nie, przez top mid. I każdy flesza wyrzuca po drodze na długą. Ja robię tam dym i zostaję, a wy raszujecie galą.
To jest call z jeden szóstki prosto. Podoba mi się.
Dawać flesze. I raszujcie galą. Może być gala.
Gala dolny.
Raszujcie, raszujcie.
Szybciej Panksor.
Flashuję galę deep, uwaga.
Cicho, kurwa, tam siedzi.
Kurwa, my tu jesteśmy na wylocie.
Rampa.
Dawaj, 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 walcz.
Długa, długa, długa.
Leży rampa.
Jeszcze, jeszcze.
Ale zasiałem, ucieka, uciekł. Oni będą sejwować.
Ja idę do niego.
Goń go, goń go.
C T nie widziałem.
Planta długą dają.
Leży.
Uważajcie C T, nikt nie patrzy.
Ja nie widziałem C T. Oni musieli trupa skrócić.
Dwóch przed długą. Jeszcze, jeszcze.
Jest na aucie.
O!
Wyjebałem kurwie.
Przeleciał Mateusz, wykończył robotę. Dobrze, dobrze.
Dawaj, dawaj, Jaro, dalej, koluj, koluj.
Daj smoka na bramę jeszcze raz. To wiesz co? A weź Pevor, my, my ściemimy B. My ściemiamy, nie rzucaj nic, no biegnij po prostu środkiem, mamy B, B, rzucamy granaty w pierwsze tempo. Nic nie robimy i Pevor tam na plecy im wchodzi.
Ja daję flasha, niech ktoś zgasi.
Pago zgaś.
Ja jestem przy bramie. Gala, gala, gala dużo.
Wychodź, wychodź, jak ci nie wzięli.
Dużo gala jest. Ja wychodzę bramę. Jeszcze gala. Gala, gala dwóch.
No i
Dwóch gala skoczyło.
Patrzysz dolny?
Ja chwycę.
Halo?
Tak, tak, chwycę.
Wyjdź dolny.
User joined your channel.
Hello?
rzucę zaraz bramę. Pal okno jeszcze raz.
Działa Izak?
Tak, chyba to.
Leży trup.
Jeszcze jeden może być trup.
Nie widzę.
Co?
Czysty trup.
Rzucisz mi smoka apio na, na róg długiej i flesze dwa,
Dam.
Ja, mo ja mogę też dać.
i flesze dwa.
Ta, ta, ta.
A wy kontakt B będziecie grali, w smoku będziecie siedzieć. Idźcie pod B.
Jeszcze flesza jednego dajcie.
Strzelę ci, strzelę ci.
Flesza dajcie.
Idźcie pod trzech pod B. Wypuśćcie mnie. Flesze mi w Pevor.
O, jednego mam tylko.
Nie no, masz siedem razy smoke flash na razie.
Nie mogłem ich respa wziąć.
Na krótko jest B.
Wejdziecie?
W aucie.
To kontakt podejdźmy.
Chodźcie tam. Zaraz, no.
Idziemy kontakt, idziemy.
Dawaj go, na ruchanie.
Brama, brama jest tam.
Jeszcze, jeszcze.
O kurwa, nic.
Krótko trup przy smoku nas zruchał. Ja nie wiem, jak oni grę stoją,
Nice try.
Twardo dwóch stało B, no.
kurwa. Dwóch twardo stoi, krótko trup. No.
Tak?
Zraszujecie B? Musimy zraszować B.
No jestem grze, no, ale...
Po prostu. Ja biegnę środkiem.
Nie, no już leć.
Nie, nie, no biegnij po prostu. Odbij flesza tylko.
Mówił, mówił, że daje to.
Raszujcie jednego B macie. Nice.
Ej, ogólnie to musisz się ko koladmin dać, Saju musisz. Bo Piotrkowi działa, wrócił.
Brama jeszcze.
Nie trafiłem smoka.
Jeszcze, jeszcze. Smokuję to. Palę okno.
Dałem.
Kurwa mać.
Jakaś broń gdzieś?
Ty grube idziesz.
Jest, no. Trup może być zaraz.
Ja dosmokuję zaraz bramę.
Nie chowaj się na samochodzie, nie chowaj się na samochodzie.
Złapiesz trup? Nie ma, niech stoi.
Nie to dostanie.
Ja okno stoję. Trzymam
Smokuj
Patrzę trup.
okno.
zaraz ich Mati. Ale ja za chwilę. Flesza możesz górą dać jeszcze im. Pan co też rzuć im dwa flesze przez te okno.
Trzy.
Górą jakoś, od później. Górą centralnie. Tak, to, oni za plecy.
Trup jeden.
Wezwij admina sobie, jak będziesz miał chwilę.
Okno leży. Brama. Nice.
Trup, trup.
E, uciekaj, byku.
Już nie dam rady.
To wezwijcie admina, to kupimy czasu więcej nam.
Tak.
Że, że trzeba zmienić tutaj po prostu.
Dałbym radę uciec?
Chcecie, żeby jakąś aferę na długiej zrobić?
Nie, nie, chodźcie na B, raszujemy. Tylko nie, nie blokuj mnie Messi.
Jeden.
Ja...
Na bramę i na okno. Nie blokuj mnie tylko, dobra? Ja pierwszy jadę tam Saju.
Dobra.
To już mnie zblokowało frajer.
No ale... Kurwa, ja daję smoka w biegu na bramę, Jarek.
Ja nie wiedziałem, że dajesz takiego.
I byłem w Windowsie, kurwa, bo mecz muszę tu ogarniać.
Jest po prawej.
Bez. Bez cały czas. Bez, bez,
Mid dużo.
Panowie, trzy, trzy minuty
bez.
Leży.
zostały.
Admina nie zawołacie, żeby zmienić, bo nie...
No wołam admina, właśnie to wszystko można robić! W tym klanie.
Grę mi zminimalizowało w środku akcji.
Jeszcze nawet nie, kurwa, nie zdążyłem ten zmienić.
Idźcie giwerę.
Ty no, zobacz, Pasza
Flesze, flesze, flesze.
No napisał, że trzeba mu dać chwilę.
robi entry.
Rzućcie mi flesza tu, rzućcie mi flesza. No. Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Gaszę, gaszę.
Nie na kontakt teraz.
Nie gasiłem jednak, wyszedł.
Zero, dwóch ma, dwóch jeszcze, szybko dawaj.
Fleszuję górą.
Jeszcze jeden po lewej.
Jeszcze, jeszcze.
Leży, leży.
Smokuję.
Ja lecę dalej.
Ja lurkuję, ja lurkuję.
Lurkuj, Pago.
O kurwa. Ale tragedia smoke.
Nie widziałem nic tu. Gala może być.
Mid. Jeszcze jeden.
Ma, nie ma czasu na takie bzdury.
Brawo.
dziesięć A P ma.
Mamy następne dziesięć minut,
pięćdziesiąt bardziej.
Gdzie?
spokojnie.
Cisza, cisza.
Yy, no, nam idzie.
Nie słyszę gali.
Czy co robimy teraz?
Inaczej, idzie, ja idę z, a, z Peworem i z tym, i z Pago ściemniamy B, a wy we dwóch z zakrętu biegniecie środkiem, dobra?
Mhm.
Bombę chcecie?
Smoka mi dawać, czy nie?
Tak, tak. D- nie musisz, nie musisz.
Ja dam bramę smoka.
My B ściemniamy i wybiegli, ja wam powiem kiedy, żebyście biegli, dobra?
Musisz pago gasić. Dobra.
No, lećcie, lećcie. Ale.
Długą króci.
Dwóch, dwóch B grają.
Mid leży.
Długą jeszcze króci.
Daję smoka midowi.
Jeszcze jeden B, jeden B.
Gdzie?
Auto, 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 auto. Nice.
Ze smoka dwóch.
C T. Jeszcze C T,
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden C T.
ostatni, ostatni.
Mądrze, mądrze.
Wybieg, wybieg.
Wypierdol się.
Co?
Co?
Pago wbiega do Pago, do bramy gość.
Do Pago biegnie.
Idę, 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 idę.
Bramę wyszedł. Pojeb. Patrzę tu, wie o tobie. Masz na, masz na zapionową paka.
Cicho.
Mateusz, co ty za pozycję masz, kurwa, no?
Nie no.
<laughs> No nie wytrzymam.
Troluje no. Smoka jeszcze przecież miał. Smoke, smoke, smoku.
Nice, nice.
Leży, leży.
Jeszcze jeden może być.
Auto może być. Bez, bez, bez jest. Leży.
Nice.
Brama już. Pal okno.
Okno!
Spaliłem, spaliłem.
Uciekł, uciekł, uciekł.
Top mid jeden.
pięć na trzy, panowie. Don...
Dosmokowuję bramy.
Fleszuję nad okno raz.
Smoke jest brama?
Tak.
Ja wam trop trzymam.
Dobra.
Ja wyszedłem przed B.
Pongowski troluje.
A... <clears throat> Strzelają tu dużo.
Okno jeden.
Trzech jest.
Leży.
Nice, super.
Nice.
Zajebiście.
No i idealnie zdążyliśmy.
Po full control.
No i powodzenia, nie?
Ale tamta runda, Mateusz, ja nie wiem.
No, a z, z, Saju na bombę.
No ja byłem przy oknie jak ustawiony, żeby pomóc Pancerowi, jak on by się bił.
Ej, coach działa, coś pięknego, panowie.